Ile miałeś lat, jak pierwszy raz się całowałeś?
Czekam, czekam na to cały czas i już w tym roku mam obiecane.
Ulubiony film z dzieciństwa.
Yy, Kasper Hauser. Obejrzałem, jak miałem siedem lat, nie spałem dwa dni.
Czy ciężko było dotrzeć do tego miejsca? Cokolwiek to znaczy.
Bardzo, bardzo ciężko zgubiłem się po drodze, a jeśli chodzi o to miejsce w metaforycznym, głębszym, filozoficznym znaczeniu, tak, bardzo ciężko.
Jesteś rannym ptaszkiem?
Nie, nie zraniłem się, yy, czuję się dobrze.
Ulubiony piosenkarz?
Yy, Andrzej Rybiński.
Yy, ulubiony zespół.
Yy, doktor Hackenbush. Doktor Hackenbush. Co lubię robić? Yy, bardzo lubię obłapiać żonę. Jakiej muzyki lubię słuchać? Yy, starocerkiewnej.
Blondynki czy brunetki?
Bru- ciemne włosy, ciemne, ciemne, czarne.
A dlaczego?
Bo moja żona takie ma.
Dlaczego zostałeś piosenkarzem?
Bo nic innego nie... Znaczy w ogóle nic nie umiem. To było najłatwiejsze, co mogłem robić w życiu.
Czy ludzie rozpoznają cię na mieście?
Nie.
Gdybyś nie był piosenkarzem, to co byś robił?
<laughs> Przepraszam, kradłbym. Kradłbym i oszukiwał na pieniądze.
Czy masz zwierzątko domowe?
Mam dwójkę dzieci.
Czy dobrze bawisz się na koncertach?
Nie, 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 gdy, bo koledzy są, więc.
Skąd się wzięła nazwa zespołu?
Nie mam pojęcia, została nam odgórnie narzucona.
Opisz swoją najbardziej oblewaną imprezę, jaką pamiętasz.
Piotra i Pawła jest, Piotra i Pawła są o takie urodziny, ale, ale nie mogę o nich powiedzieć, gdyż żony czuwają, więc powiem tylko, że poszliśmy wcześnie spać i nawet ze sobą nie rozmawialiśmy.
Skąd pomysł na tytuł Alaj i co właściwie on znaczy?
Jest taki wyraz, yy, on na sy, on nie jest ładny, jest yy, wulgaryzmem i kończy się na alaj i zaczyna na sy. I mówi się, to jest tryb rozkazujący i jeżeli się chce, żeby ktoś gdzieś daleko poszedł, to się mówi ten wyraz. A tak naprawdę kłamałem, proszę wygooglować.
Jak poznałeś pozostałych członków twojego zespołu?
Lubię słowo, lubię mówić na nich człon, członki, członkowie. Członkowie. Na, na stry, jednego znalazłem na strychu, resztę poznałem na, na dworcu, jak grali takie peruwiańskie piosenki. Bardzo ładnie.
Piątka na melinie.
Gdzie miałeś najlepszy koncert?
A jednego... Najlepszy koncert?
No.
Najlepszy koncert był w S K trzysta sześćdziesiąt w S C T V.
Czy masz nietypowe fobie?
Eee, boję się niewysokich ludzi. Wytniecie to. Mam tylko nienawidzę, jak ktoś mnie wiezie autem. Muszę sam prowadzić.
Jak pan godzi bycie mężem i ojcem z życiem muzyka? Czy ciężko oprzeć się trzepoczącym rzęsom fanek?
Nie, nie, nie. Bardzo łatwo, gdyż jestem brzydki, co nie sprzyja... Znaczy nie mam brania tak zwanego. Główne branie to jest wśród chłopców oraz starszych pań, więc luz.
Jaka jest teraz twoja ulubiona piosenka?
Moja ulubiona piosenka teraz?
Tak.
Ze wszystkich piosenek na świecie?
Tak.
Eee, moją pasją jest zabijanie ludzi siekierą!
Czy pożyczysz stówę?
Pożyczysz stówę? Tak, pożyczę.
No to daj.
Później.